Powielanie dokumentów. Aby usprawnić kopiowanie danych z istniejących faktur, na przykład w sytuacji, gdy regularnie wystawiamy faktury do tego samego kontrahenta lub aby przyspieszyć wprowadzanie powtarzalnych dokumentów kosztowych, warto skorzystać z powielania dokumentów. Aby użyć tej funkcji przy tworzeniu dokumentów sprzedaży, musimy przejść do sekcji Przychody. Następnie wybieramy polecenie Powiel z menu znajdującego się przy fakturze, z której dane chcemy wykorzystać do stworzenia nowej faktury. Otwiera się okno edycyjne nowej faktury ze skopiowanymi danymi z istniejącego już dokumentu. Możemy teraz poprawić potrzebne pola i zapisać nowy dokument. Aby z kolei skorzystać z funkcji powielania i przyspieszyć wprowadzanie kosztów do TAXEON, przechodzimy do sekcji Koszty. Załóżmy, że wprowadzamy kolejną fakturę za abonament telefoniczny. Wybieramy polecenie Powiel z menu znajdującego się przy dokumencie kosztowym, który chcemy powielić. Otwiera się okno edycyjne nowego dokumentu kosztowego ze skopiowanymi danymi. Zwróćmy uwagę, że gdy mamy do czynienia z sytuacją, w której wartość faktury kosztowej co miesiąc jest taka sama, wystarczy, że zmienimy numer dokumentu. Jednym słowem, korygujemy tylko niezbędne pola i zapisujemy dokument. I gotowe. Dziękuję za uwagę.